Co?
Plecaczek, jeny.
On ma takie zielone? Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną?
Dubi, dubi, duba, agent P!
<laughs> Jest ze mną Gracuś. Pytaliście w komentarzach, kiedy będzie Gracuś, no i w końcu wraca. Niestety...
Hogwartu przyleciałem.
Nie no, z Harvardu, to wiecie, to jest potężny uczeń.
Hogwartu.
Niestety Gracuś jest jeszcze w masce, ale to już jest chyba ostatni film z nim w masce. I już najbliższą sobotę zobaczycie, jak wygląda bez tego, żebyśmy mogli nagrywać filmy bez maski wreszcie. Wreszcie to nastąpi, także zostawcie łapeczkę, jeżeli na to czekacie. Ale to nie koniec gości w dzisiejszym odcinku, bo jest z nami trzecia osoba, która dopełnia nasz tercet.
Pomóż, je.
Jest z nami Werka, która w ogóle przygotowała ten odcinek, bo dzisiaj będziemy...
Co będziemy?
Dzisiaj będziemy zgadywać zadymiarzy po ich częściach ciała.
To znaczy ja i Gracuś, a Wera jest, słuchajcie, prowadzącą.
Tak, piątka.
A więc naszykowałam dla chłopaków 3 rundy.
O różnych poziomach trudności. Będziemy mieli poziom łatwy, poziom średni i poziom trudny, czyli mistrzowski.
I mistrzowski. Mistrzowski.
Najpierw będziemy odpowiadać tylko z obrazka. Jeśli zgadniemy, co to za zadymiarz po samym obrazku, bez tych podpowiedzi na dole, dostajemy po 2 punkty. A jeżeli po podpowiedziach, które się na dole wysuną, no to oczywiście tylko jeden punkcik. Ty to się szykuj na wielką bitwę, bo będziemy dzisiaj, słuchajcie, ostro tryhardować. Bo ten z nas, który wygra dzisiejszy odcinek, zgarnie 150 gemów i koszulkę.
Z Clash Royale'a, którą widzicie teraz na ekranie.
Wiem, że bardzo mu zależy na tej nagrodzie, więc będzie mocno się starał. Mamy jeszcze jedną specjalną kartę, którą każdy z nas będzie mógł użyć raz w tym odcinku, a mianowicie oczywiście Uno Reverse.
Mario Reverse.
Mario Reverse, czyli taka wersja gratusiowa.
Jej!
Jeżeli ktoś użyje tej karty, to wtedy nasze odpowiedzi się zamieniają, czyli Gracuś ma moją odpowiedź, a ja mam jego. Wera, wielkie dzięki za to, że przygotowałaś ten odcinek i skoro ty to robiłaś, to powiedz, ile musi być łapeczek pod tym filmem, żeby był kolejny właśnie tego typu filmos.
Myślę, że polecimy trochę grubiej. 7000.
7000 łapek? Dobra, zobaczymy, czy dacie radę.
Pamiętam, jak kiedyś było 30 tysięcy łapek pod jednym filmem.
To stare czasy.
Kiedyś byłeś młody i łysy.
Bo mnie ogoliłeś na łyso. Już zaczynamy, tylko jeszcze szybko tutaj na głowie Gracjana macie zwycięzcę z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie, zgłoś się do mnie po odbiór nagrody. A w dzisiejszym odcinku możecie ode mnie zgarnąć podziemnego Bo, czyli tego świetnego skina. Jeżeli chcecie go zgarnąć, to szybko zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, wciskając ten guziczek tam na dole, miejcie wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i napiszcie w komentarzu, jakiego zadymiarza to jest część ciała. <laughs> Zobaczymy, czy dacie radę, a my już lecimy. Runda pierwsza, zaczynamy z łatwymi częściami ciała zadymiarza, także Wera, dawaj. Ja sobie zapisuję już jedyneczkę. Dobra. Proste, proste, proste.
A, proste.
I słuchajcie, zapisujemy to na kartkach, żeby nikt nie mógł podglądać <laughs> i znać odpowiedzi drugiego. Dobra. 3, 4.
El Primo.
El Primo. Dobra, El Primo jest git.
Dobrze. Oboje dostajecie po 2 punkty.
Runda druga, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie runda druga, tylko drugi ten.
A, dobra. <laughs> No to dawaj.
Drugi zadymiarz.
Drugi zadymiarz. Okej, ja wiem. Dobra, jestem gotowy? Dobra. 3, 4.
Shelly.
Roza. Co? Shelly! Jaki pacanek! No i dobra, czyli mam 2 punkty. A ty wiesz, że jak nie jesteś pewny, to możesz sobie dać 3 podpowiedzi na dole i to będzie jedna z tych trzech, nie? Byłaby Shelly?
Wśród odpowiedzi była Shelly.
A, no to Gracjan i tak by dał pewnie źle. <laughs>
Damian dostaje 2 punkty, Gracjan niestety 0.
No.
Oj, proszę.
Dobra. 3, 4.
Tara.
Tara, dokładnie, dobra.
Dobrze.
No to słuchajcie, ile to już jest punktów? 6, a Gracjan ma 4. Jest nieźle. Też jak jest pierwsza runda, no to wiecie, na razie te obrazki są łatwe, a wy możecie też w komentarzach zgadywać razem z nami i napiszcie, jak wam poszło, ilu właśnie na tych 21 traficie. Dobra, no to runda czwarta? Nie, jaka runda czwarta? No czwarty obrazek.
Jeju. O.
Nie, no to jest całkiem, całkiem proste.
3, 4.
Cześć. Nie no nie, nic nie zmieniałem, baz.
Boss.
<laughs> Dawaj dalej, lecimy, co to będzie za część ciała?
O.
Okej, dzwoneczek taki na głowie, nie no dobra.
Tylko jedna postać że ma dzwoneczek.
Ten zadymiarz jest łatwy, no bo Gracjan śpiewał nawet o nim piosenkę razem ze mną.
Pan P. E.
Nie. Rangi w górę zgodnym chórem pan P.
Pan P. E.
Ile jeszcze nam zostało z tej łatwej rundy? Okej.
To jeszcze jedno.
To jest taki zadymiarz, do którego mam bardzo fajnego skina.
Colette.
Ja też mam Colette, dokładnie tak.
Dobrze.
Siódemka, dawaj. I co to jest takiego? A to jest ostatni?
Tak.
Dobra, to czekajcie, jeszcze przed tą odpowiedzią. Ja tutaj chcę zrobić coś 300 IQ. I wykorzystuję kartę Uno Reverse Mario. Także dobra, moja odpowiedź to Charlie. A twoja?
Sam.
Co jest? Ty też źle dałeś! No nie!
Specjalnie, widzisz, ja czułem.
Co? Co?
Ja czułem.
Co?
Ja czułem, że coś zrobisz.
Jak to? A ja na początku napisałem Buster normalnie i mówię, a dobra, teraz sobie wysunę na prowadzenie i wykorzystam kartę Uno Reverse.
No. Coś tak myślałem, takie skreślasz, a pewnie będzie źle.
No cóż.
I sam.
Chłop zrobił 700 IQ teraz moment, nie? No nie, i zmarnowałem kartę i nie mogę już jej użyć. Ja chciałem to zrobić jeszcze w pierwszej rundzie, bo wtedy są najłatwiejsi ci. <laughs> Ale no dobra, nic nie zmienia i tak wygrywam.
0 punktów i 0 punktów.
Ale tak czy siak wygrywam, bo jest 10-8, cwaniaczku.
Runda druga.
I tutaj już się robi troszeczkę trudniej.
Skin to jest.
To jest skin?
Nie, to nie jest.
To nie jest skin?
Ej, bierzemy podpowiedź pierwszy raz? Ej, nie wiem, patrzę na to i nie wiem, nie?
To jest z tyłu na pewno zadymiarza jakiegoś.
Nie mam pojęcia, co to może być.
Na pewno jakiś robot.
Chcecie odpowiedzi?
No daj odpowiedzi, daj odpowiedzi.
A. Eve. B. Cordelius. C. Ras.
A, wiem.
<laughs> Użyłbym teraz kartę Uno Reverse. Dobra, ja już mam moją odpowiedź. Gracja, nie używasz niczego, nie? No dobra, to 3, 4.
Cordelius.
Ja dałem Eve.
Damian dostaje jeden punkt, Gracjan niestety 0.
Jezu, musiałem się zastanowić, to jest tył Eve.
Tak.
Ale przecież jakim cudem, skoro on ma maskę gazową.
Ale nie ma tam takiego czegoś.
Gościu. To, patrz.
Zobaczcie Eve.
Jeżeli chodzi o Eve, to zobaczcie sami, ona jak się obróci, no tak, ja właśnie tak rozkminiłem, ale na początku totalnie ją odrzuciłem, nie wiem czemu. No to Gracjan, słuchaj, 3 punkty przewagi już mam, także możesz się pożegnać z koszuleczką. <laughs> No dobra, no to jest proste.
On reverse. I.
Ej, ja spojrzałem, że ty masz napisane Eve i miałem takiego laga, co ty robisz? I chciałem to szybko zmienić. No nie, czyli chłop zyskuje 2 punkty.
No ale nadal jest jeden punkt przewagi.
Wykorzystał dobrze kartę, no 11-10. Zaczynam się stresować, nie podoba mi się to, co tutaj zostało odegrane, aż ci wąsa chyba dorobię, nie?
Ojeju, przecież te postacie ma takie stópki.
Ja zapomniałem, jak ona się nazywa. Jak ona się nazywała?
Też.
Znaczy ja wiem, kto to jest, tylko zapomniałem, jak ona się nazywa, nie wiem czemu. Dobra, wiem. A ty już nie masz Uno Reverse, więc elo. Dobra, już mam.
Chyba wezmę podpowiedź.
A. Belle. B. Willow. C. Charlie.
Nie no, z tymi odpowiedziami to jest easy. Mądrze wybierz, bo od tego zależą twoje punkty.
No chyba Willow.
Tego pewny?
Nie wiem. Nie pamiętam nóg postaci wszystkich.
Dobra, czyli ostatecznie twoja odpowiedź to Willow.
Tak.
Dobra, to moja odpowiedź za 2 punkty Belle.
Dobrze.
Dobrze.
<laughs> Oj, Gracjan, znowu przewaga wróciła. Widzisz te nogi? One tak wyglądają. Okej,
A, proste.
tak, no to ja już mogę pokazać moją odpowiedź. Frank.
Frank.
Dobre.
Dobra, po 2 punkty. To miała być już trudniejsza runda, co to było. Okej. Coś takiego różowego, jakaś różowa ręka z serduszkiem.
Co ona tam trzyma?
Nie wiem, włosy? A, dobra, ja wiem.
Szukasz odpowiedzi?
Nie.
Ja ostatnio dużo w Brawl Stars gram, to wiem.
Nie, ja potrzebuję...
<laughs>
Czy to jest skin?
Nie.
Nie, na pewno?
Na pewno, bo mi się to sobie kompletnie pomyliło wszystko.
Ja jestem pewny mojej odpowiedzi, ale nie wiem, czy tak wygląda basic.
Możesz poprosić odpowiedzi.
Tak.
Tak? Odpowiedzi?
Mhm.
Dobra. Piper. B. Bibi. C. Colette.
Ja już wcześniej odpowiedziałem, za 2 punkty jak coś.
Piper?
Zapisujesz?
Tak.
<laughs> Frank napisał chłop. Nie no dobra, to jest oczywiście Piper, ja też tak zapisałem, ale ona serio ma tak ten?
Tak.
Wiedział.
Na początku pomyślałem, że to może jest jakiś skin do na przykład Jackie, ona po prostu tak trzyma tam swoje wiertło i...
<laughs> Do Jackie? Nie, ja poznałem gościu, patrz, zobacz na tą Piperkę. O, a jednak faktycznie ona bez skina też ma taką wersję, bo ona miała remodel. Okej, i widzisz, ona trzyma tą parasolkę, to brązowe to była parasolka.
Mhm.
Ty, no to ja mam 17, Grecja ma 13? Ale oro. Hej, no prościutkie, no to miały być trudniejsze jakieś.
O.
Chyba że ja jestem takim Brawl Starsowym wyjadaczem już. Co zapisałeś?
Teraz myślę.
Co ty nam napisałeś? Bo ja wiem, że mam dobrze.
Ja od razu napisałem search, ale...
Ja też napisałem search.
Ach.
Dobrze, oboje macie.
No weź, no to jest łatwiutkie.
Bo już potem tak myślałem, Jezu, a co to się na przykład perła?
Kurde.
Ja takie, co?
Nie, no nie mogła być perła. Czerwona?
Kurde, a szkoda, że nie poprosiliście o odpowiedzi, bo wśród odpowiedzi była Max i Meg, więc wtedy już by było trudniej.
Byłoby łatwiej.
Oni wszyscy mają takie same nogi, popatrzyłam.
Meg ma podobne kolory, no.
No ona ma trochę inne.
No inne ma, totalnie. A no w sumie Meg od mecha. Ej, Meg, a mogłaś dać nogi od mecha, to my byśmy wtedy myśleli, że to jest Surge.
Mhm.
To by było trudniejsze w tą stronę.
No.
No, ej, faktycznie ma podobne nogi do Meg, ale zgadliśmy.
Teraz jest trudniejszy trochę.
Oho, lipka. To skin?
Nie. To nadal jest druga runda, więc jeszcze skinów nie ma.
To co to może być? Trzeba się zastanowić. Nie no, ja chyba biorę podpowiedzi, a ty? Masz pomysł?
Też to.
Mam pomysł chyba, co to jest. Dobra, ja zaryzykuję. Ja zaryzykuję. Dobra, jednak ryzykuję za 2 punkty.
Gracjan, a ty chcesz podpowiedzi?
Podpowiedzi.
Dobra.
Zobaczymy, czy dobrze zaryzykowałem.
A. Lola. B. Nita. C. Cordelius.
Nie no, z tymi podpowiedziami to jest easy.
Lola.
Ja oczywiście napisałem Lole. <laughs> Jak to nie?
A.
Co?
Już wam pokazuję.
Jak to nie?
Już wam pokazuję.
Na bronie Cordelius.
Jak Cordelius? Aha, że ten typ...
A jego plecaczek, jeny.
Co? On ma takie zielone?
Tak!
A ja już chciałem mówić, że no zobaczymy, czy chociaż raz się pomylę w dzisiejszym odcinku.
A tu jednak. A jak usłyszałem tą Lolę w odpowiedziach, to już byłem pewny, że mam dobrze. Ej.
Dlatego dobrze przemyślałam, jakie rzeczy umieszczam w odpowiedziach.
Ja. No dobra, no a tu już się zaczęła trudna runda? Czy to jeszcze średnia?
Nie, runda trzecia, czyli ta najtrudniejsza.
Czyli trudna, mistrzowska. Teraz będzie mega trudno. Napiszcie, ile zgadniecie, bo teraz będzie 7, tak? Obrazków jeszcze przed nami.
Nadal będzie 7.
Także napiszcie, ile na tych 7 z mistrzowskiej rundy traficie. No. To są skiny.
Tak.
Ja wiem, co to za skin. A nie, musimy nazwę zadymiarza podać, nie? Wystarczy nazwa, dobra.
Tak.
Bo oni teraz dodali nowe te takie mecha skiny.
No dodali, a do kogo dodali mecha skina?
Do Edgara i Mortisa.
Mhm.
Tak? Tak.
I jeszcze był do Kruka.
No ale to wcześniej, dawno.
No on już był. On już był i to nie wygląda jak kruka.
A jeszcze był mecha skin...
Bo.
No, jeszcze jest Mortis też mecha.
A poza Edgar nie ma kolanek zgiętych. No przecież jak Edgar on stoi...
Parówko, przecież on tak zgina przecież nogi też, tak?
Mylisz się.
No, może. A może mówię ci dobrze.
No dobra, wezmę tego Edgara i tyle.
Bo odpowiedzicie coś to.
No to ja już jak zapisałeś, to mogę ci powiedzieć, że też napisałem Edgar, no bo to jest mecha Edgar na 100%.
Aha.
Podjęliście oboje dobrą decyzję, bo to jest Edgar.
Bo to on dostał tę wersję skinową taką niebieską.
Ale ja specjalnie zrobiłam screena wtedy, kiedy on dopiero się przymierzał do skoku. Ogólnie to on stoi na tych swoich mackach.
A co za kolorik?
Aha, no tak, tak, tak. I ty dałeś jak on tak...
Więc musiałam...
Ale ty i tak ma zgięte nogi, a Gracjan, on Edgar nie zgina kolan. <laughs>
No bo ja, ale nie, bo ja na przykład patrząc na skina właśnie tego.
Żeby sprawdzić drugi kolor, to by trzeba odblokować tego skina, więc nie pokażę go. Ja wiem, bo ostatnio wydropiłem tego skina.
A.
Ja wiem.
Można wydrobić. A.
No można wydropić skina ze stardropów, no.
Można ze starodropów, no.
<laughs> Całkiem trudny, nie?
Chcesz odpowiedzi?
Ja mogę mu podpowiedzieć za free, to jest nowiutkie. I tyle ci podpowiem.
Ale skin jest nowy, czy zamiast nowy?
A wszystko może być nowe.
No zamiast perła?
<laughs> No ale to... Aha, już ci no nie zapisałeś.
No ja mówię.
No dobra, oczywiście perła, ja zaznaczyłem, bo to jest ten
Ach.
Dobrze.
vintage perła. A jak wyglądają punkty? Punkty wyglądają tak, że ja mam 23, ty masz 19, więc jeszcze teoretycznie masz szansę. Dokładnie ta. I sobie ciasteczka zbiera.
Dobra, teraz moim zdaniem trudne.
Ja chyba wiem.
Chcecie poznać odpowiedzi?
Ja nie chcę.
Też chyba wiem.
Co podglądasz? <laughs> Widziałem to zalukanie tutaj na moje odpowiedzi. Coś napisałem, ale nie jestem do końca pewny. Ja bym chciał odpowiedzi. Ty, Gracjan, jak? Z odpowiedziami czy zapisujesz?
Stawię to chyba.
Dobra, to ja chcę odpowiedzi, bo nie jestem pewny.
A. Brock.
Brock coś takiego ma? Ej, był Boombox Brock.
Myślałem tak, ale on ma inaczej.
Nie pamiętam, jak on wyglądał, no. Jakie są jeszcze?
No muraj.
B. Ems.
Ems.
C. Janet.
No na pewno była jakaś taka Ems z głośnikami, ale ten Boombox Brock, ja nie pamiętam, bo to ze skinami dajesz, nie?
Tak.
Ja chyba zmienię. Dobra, moja odpowiedź Brock. I czy będę miał przewagę teraz nad Gracusiem dużą?
Ems. Ems.
Nie?
Oboje nie zgadliście.
Jak to?
Już wam pokazuję.
To kto to jest? Jak to? To nie jest Ems? To kto? Co? To jest Janet? Gwiazda popu Janet? Czyli mamy po 0 punktów. Ej, ja byłem na początku pewny, że to Ems, a potem jak usłyszałem Boombox Brock, w głowie mi coś zaświtało, że może on. Nie! <laughs> Jesteśmy parówami.
No.
To już 18 obrazek, dawaj, dawaj.
O matko.
A, wiem.
Ja chyba też.
Wiem.
Powiesz, co masz? Co tu napisałeś?
Poko.
Ja napisałem B, bo to jest, słuchaj, skinek do B. Z tym kotkiem, Gold Neko B, tak?
A ja myślę o kinie, w sensie jego czapeczce.
No miał taką czapeczkę, ale miał takie oczy. Nie no, to jest Gold Neko B na 100%. Dobra, Vera.
Och, kochani, kochani. Po pierwsze, czy kojarzycie taką postać? Kiełek na przykład?
Aha!
Co ty gadasz, że to jest kiełek?
Nie, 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 nie. I ten kiełek ma takie coś na pyszczku. Ma buźkę narysowaną. I jest tutaj taka postać, która ma maski.
Jezu, no tak, no ma te. Aha, i Spike se maskę założył. Czy to jest maska?
Mhm.
Serio, pokaż to jeszcze raz.
Tak.
To jest maska z...
<laughs>
Ja. Ignacja, my musimy brać te podpowiedzi, nie?
Mistrzowski.
Musimy brać te podpowiedzi.
Ale ona pewnie da tam kiełka. Na 100% tam da kiełka.
Nie, dobra, przegrywamy drugą rundę, ale jesteśmy najgorsi.
No wśród odpowiedzi był kiełek, Squeak i ten, i Spike.
No mówiłem ci, nie zgadłem.
Okej. Kto ma czapkę z tikiem? Dobra, Vera, ja poproszę odpowiedzi, ale chyba wiem. Ale się boję po ostatniej rundzie i nie chcę ryzykować, także proszę mi pokazać. Ty zapisałeś?
Mhm.
Tik.
Ta, no niezły tik, czapkę ma ze sobą samym, nie?
B. Ems.
No.
C. Brock.
Brock ma jakieś czapki, ale czy on ma czapkę? To będzie MS, to jest super fanka MS w takim razie. A ja zapisałem nie w tym miejscu, czekajcie. Dobra, co dałeś?
Ems.
No dobra, czyli masz teraz 2 punkty, ja mam jeden. No 100% jest ten skin super fanka, nie? Tak, tak. On ma, bo wiedziałem, że ona ma dużo gadżetów różnych innych zadymiarzy, ale no bałem się, <laughs> słuchaj, że znowu mi załatwisz jakiegoś, nie wiem, takiego jak z tym Spike'iem.
Mhm.
Jeju, ja kojarzę.
Ja chyba też.
Ja to widziałem na zdjęciu wchodzenia do Brawl Starsa.
Domek. To jest taki domek.
Teraz mam dwie postacie.
Chcecie odpowiedzi?
Nie, ja będę w siebie wierzyć.
Wierzysz w siebie? Dobra, mi daj odpowiedzi.
A. Ash. B. Ośmiobit. C. Griff.
No to mam źle. Mega.
Napisałeś Meg?
No bo ona miała tam jakiś taki...
A to jest Griff.
Griff był domkiem?
Co nie?
Nie.
No jak nie?
Niestety. Ani jeden, ani drugi nie zgadł.
No nie sądziłem, że to będzie Griff, no bo...
Ty myślałeś, że 8-bit?
Nie.
Nie, no to musi być 8-bit, jak nie Griff. Aha, nie wiem czemu mi się kojarzyło z Griffem. Nawiedzony 8-bitowiec, faktycznie jest taki skin.
To jaka część jego A, tył.
A w ogóle o nim zapomniałem. <laughs> I to jest ostatnia runda, a w tym momencie wynik jest 24 do 21, więc możemy zrobić tak. Gracjan, podaj mi łapę, jeżeli się zgadzasz. Zrobimy tak, że ostatnia runda będzie miała double punkty. Czyli jeżeli ktoś zgadnie bez podpowiedzi, to aż 4 punkty dostaje. Więc masz jeszcze szansę na zwycięstwo.
Ha.
A?
Ostatni szpon?
Pazurek.
Ja chyba wiem, chociaż nie. Jakby tresować smoka. Kto, jacy tam zadymiarze z tego byli? Buzz, Duck. Jakie są jeszcze smoczki? O, naprawdę ciekawie to wygląda.
Dobra, może jednak nie jestem dzbanem.
Jak to nie? Nie możesz wygrać tego odcinka, ja chcę moje gemy. Nie wiem, co tam napisałeś, bo nie zdążyłem podejrzeć. Jeżeli on dostanie teraz 4 punkty, a ja dostanę 2, no to i tak powinienem wygrać, więc ja chcę jeszcze odpowiedzi, żebyś podała.
Okej.
Uważam, że to El Primo, ten ze skinem takim dragonem, ale podaj jeszcze te odpowiedzi, no. B?
B. Stew.
No, no, no.
C. Duck.
Co?
Dag.
A nie, czyli to jest...
Tak, ja pamiętam. A to pamiętam.
Czekaj, ale ja jeszcze nie... Czemu to odpowiedziałeś, jak ja jeszcze nie odpowiedziałem?
A, Jezu, jestem dzbanem!
Co za dzban? No bo ty dostajesz tak, 4 punkty i masz 25. Ale w tym...
Ale czy ja powiedziałam, że on zgadł?
No nie wiem tego.
No nie, no to musi być ten Doug, no bo czekaj, jakie ty odpowiedzi jeszcze dałeś?
B. Stu.
Nie, no to musi być ten Doug. No to ja muszę napisać tego Daga. A ja chciałem napisać El Primo, nie? I dobrze, że wziąłem te odpowiedzi. No Gracjan, no to wychodzi na to, że po podsumowaniu...
Oboje nie zgadliście!
Jak to?
Jezu.
To nie jest tak.
Jak to nie Doug?
Pokaż mi taka. Najpierw pokaż taka.
Nie może to być żadna B.
Najpierw pokaż taka.
Jezu, to jest ten Stu nowy? Nie, to jest B? Co? To nie jest ten Dragon?
Pokaż taka. Czekaj.
Co?
Czekaj.
Co? Jak? Nie, niemożliwe. Pokaż tego Daga, ja nie wierzę w to.
Tam, tam, tam.
Ja nie wierzę. Ja myślałem, że to ten... On nie ma takich szponów.
Aha, nie ma pazurów.
Ja myślałem totalnie, że to jest on. Co? A ja tej B nawet nie podejrzewałem. O cholipka, nie? To było naprawdę mega trudne. Dobra, ale podsumowując wyniki, to wygrałem. Także gemy wpadają na moje konto, Gracuś.
Ej, ej, ej.
Koszulka Clash Royale też wpada na moje konto. Także dziękuję bardzo, super się z tą walczy.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Ja sam patrz, patrz jaka piękna chwila. W tym momencie gemiki wpadają na moje konto. I to jeszcze z promocji S.
A z kodem Damian?
Z kodem Damian, oczywiście, że tak. Najlepszy kod Brawl Stars jest pisany. Oj tak, uwielbiam wygrywać gemy z Gracusiem. Dobra, już zakup został pomyślnie sfinalizowany i 70 gemów najpierw pada i teraz jeszcze ta oferta z 8 dyszek, bo to jest mega dobry deal. Słuchajcie, tu jest 50% ekstra, a tutaj mamy 4 razy wartość, więc w tym momencie...
Zostałem właśnie okradzony, moja karta właśnie pofrunęła.
I pięknie, i wszystkie gemy już padły na moje konto. No to jeszcze muszę wziąć sobie tą koszulkę Clash Royale, słuchaj, którą chciałeś wygrać. Także ja ją wezmę sobie w wielkim rozmiarze, więc na ciebie na pewno nie będzie dobra. A wiem, że ci na niej bardzo zależało. Nie.
Nie, no może jestem mniejszy i schudnij i wtedy ci zabiorę.
Aha, jaki niemiły. A wiesz co chciałem powiedzieć? Wiem, że ci zależało na tej oficjalnej koszulce Clash Royale Supercella. Nagrodę pocieszenia masz. Dam ci tą koszulkę, zamówię ci.
Za drugie miejsce, bo drugie miejsce zawsze coś zostaje.
Za drugie miejsce, dobra. To cieszysz się? Będziesz miał taką nagrodę pocieszenia. Nie masz gemów, ale masz koszulkę. A chyba wolałeś bardziej koszulkę niż gemy, co? Dobra, słuchajcie, także w tym odcinku to było na tyle. Weronika naprawdę w tych trudnych dała sporo. Więc jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawiajcie 7000 łapek i Weronika ogarnie nam kolejny taki filmos. A u nas to teraz na tyle. Subskrybujcie kanał.
Pa, pa!
Siema!